Sposobów e, przywracania i powrotu do aktywności zawodowej osób niepełnosprawnych jest na pewno wiele. Aktualnie realizujemy projekt, który ma na celu taką kompleksową rehabilitację. Czyli jest to rehabilitacja zawodowa, ale także połączona z rehabilitacją medyczną i psychospołeczną. W związku z tym właśnie takie całościowe podejście, które pozwala osobie niepełnosprawnej zdobyć nowy zawód, uzyskać zatrudnienie, ale też powoduje wzmocnienie takie, takiego potencjału psychospołecznego, wiary w siebie i społecznego takiego obycia w środowisku zawodowym, możliwości przygotowania się do rozmowy o pracę, więc umożliwia właśnie wejście na rynek pracy osobom, które nigdy nie pracowały. Problem ten dotyczy bardzo dużej grupy ludzi. Jest to na przykład milion dwieście tysięcy osób niepełnosprawnych w wieku produkcyjnym, które nie są aktywne zawodowo. Ale także projektem rehabilitacji kompleksowej mogą być objęte nie tylko osoby niepełnosprawne, ale osoby, które na przykład w wyniku wypadku przy pracy czy choroby zawodowej nie mogą wykonywać swojego zawodu w dalszym ciągu. Możemy pomóc osobom, które są niepełnosprawne, które urodziły się z niepełnosprawnościami i po zdobyciu wykształcenia nigdy nie pracowały, nie były aktywne zawodowo w ogóle, ale także możemy pomóc osobom, które w wyniku wypadku na stanowisku pracy na przykład, czy w ogóle wypadku choroby zawodowej nie mogą w dalszym ciągu wykonywać swojej pracy. Muszą się przekwalifikować. Rehabilitacja kompleksowa umożliwia wsparcie jej w aspekcie medycznym, wsparcie w aspekcie psychospołecznym, takiego pogodzenia się z aktualną sytuacją, ale także, czy przede wszystkim wsparcie w aspekcie zawodowym, wspólne odnalezienie takich zainteresowań, celów i możliwości wykształcenia, możliwości przeszkolenia, kursów, praktyk, które umożliwią zdobycie nowego zawodu.